Jak Państwo widzicie, jesteśmy przygotowani do otwarcia. Mamy mnóstwo towaru, profesjonalną obsługę i niesamowitą ofertę otwarciową. Sklep otwarty będzie w godzinach zbieżnych z godzinami centrum handlowego, czyli od poniedziałku do soboty w godzinach od dziewiątej do dwudziestej pierwszej, a w niedzielę od godziny dziesiątej do dwudziestej. Ponad połowa telewizorów, które sprzedajemy, są już telewizorami Full H D. Każdy znajdzie coś dla siebie w Media Markt, również naj-, najmłodsi. Zaopatrzyliśmy się w około pięć, pięćset tytułów bajek dla dzieci, czy ponad sześćset tytułów D V D muzycznych dla młodzieży. Najmniejszy gabarytowo artykuł to karta pamięci, największy to lodówka Samsung za niecałe dziesięć tysięcy złotych. Najtańsza płyta C D R za niecałe pięćdziesiąt groszy. Wspomniana przez pana Jacka Chudowicza samodzielność marketów sprawia, że pracownicy sami kreują market. Kierownicy zamawiają towar, sprzedają go, reagują na potrzeby rynku. W sklepie znalazło zatrudnienie około na dzień dzisiejszy stu dziesięciu pracowników. Wszyscy pracownicy są zatrudnieni na umowę o pracę, na pełny etat. Dodatkowe usługi, jakie świadczymy na rzecz klientów, to właśnie między innymi transport. Dowozimy towar na terenie całego województwa pomorskiego i zachodniopomorskiego, a na życzenie odbieramy, y, sprzęt do utylizacji, stary sprzęt od klienta. Chciałbym zapewnić, że na otwarciu będzie bezpiecznie i zapraszam serdecznie Państwa na czwartek na godzinę siódmą rano, otwarcie Media Markt w Koszalinie.